Naprawdę pobudza. O! Witam Ciebie w kolejnym materiale wideo. W tym materiale wideo pokażę Ci, w jaki sposób z rana i nie tylko możesz przygotować sobie miksturę, która ma działanie silnie przeciwzapalne, która być może będzie lepsza na dzień dobry, jeżeli chodzi o pobudzenie każdego dnia. Jest to mikstura, którą możesz zastosować również przed jedzeniem, która ma bardzo, bardzo silne działanie przeciwzapalne. Powtórzę to po raz drugi. Zapraszam do oglądania. Otóż mikstura, którą za chwilkę Ci zademonstruję, jest bajecznie prosta w przyrządzeniu i potrzebujesz tutaj konkretnych, kolejnych składników. Po pierwsze, cytryna, z której będziemy potrzebowali sok, cynamon mielony, kurkuma, oczywiście kurkuma jako ten składnik przeciwzapalny, tak samo jak i zresztą cynamon. Kurkuma, która jest odpowiedzialna, jest jednym z najsilniejszych związków, które może przeciwdziałać cyklooksygenazie drugiej, czyli enzymowi, który stanowi pewnego rodzaju informator odpowiedzialny za wydzielanie pewnych substancji chemicznych miejscowo, szczególnie tych o działaniu prozapalnym, czyli to, co robi kurkuma w tej miksturze, to hamuje właśnie działanie tej cyklooksygenazy drugiej. Teraz uwaga, co jeszcze będziemy potrzebowali, to pieprz, który umożliwi trawienie i wchłonięcie się kurkumie i kurkuminie. Kolejna sprawa, ocet winny jabłkowy, no i dobrej jakości oliwa z oliwek. Ja dodatkowo jeszcze tutaj, ulepszając delikatnie miksturę profesora Stiga Bengmarka, delikatnie jeszcze doprawiam pieprzem kajeńskim. No i sprawa jest bajecznie prosta. Najpierw wyciskam sobie sok z cytryny. Mam tutaj już w mojej szklance, uwaga, pokażę Ci to w ten sposób. Mam tutaj już w mojej szklance nieco wody odpowiedniej jakości. O wodzie będzie niebawem odcinek zrealizowany z jedną z największych firm zajmujących się wodą w Polsce i chyba najbardziej utytułowanych pod względem naukowym. Ocet winny jabłkowy i teraz uwaga, dodajemy sobie kurkuminę, przepraszam, kurkuminę, tym samym kurkuminę, tak jest, dobrze. Dodatkowo cynamon po łyżce.
Teraz uwaga, oliwa z oliwek w przypadku diety ketogenicznej świetna sprawa. Oczywiście tutaj dobrej jakości oliwa z oliwek. No, nie będę sobie żałował. Dam sobie dwie łyżeczki. I dodatkowo jeszcze trochę tego pieprzu kajeńskiego. Na sam koniec sam pieprz czarny. I jak znalazł, jeżeli chodzi o pobudzenie z samego rana, oczywiście dobrze to musimy wymieszać. I uwaga, pamiętaj o tym, że jeżeli chodzi o kawę, nawet w przypadku diety ketogenicznej, nazbyt częste stosowanie kawy, wiadomo, to jest coś wspaniałego, sam jestem kawoszem, może czasami wytrącać Cię z ketozy. Oczywiście to zależy od danej jednostki, to zależy od danej sytuacji, natomiast w sytuacjach szczególnie stresu, szczególnie w sytuacjach, kiedy jesteś niewyspany, niewypoczęty, może kawa w dużych dawkach również Cię wytrącać z ketozy jako coś, co podbije Tobie kortyzol. W takich sytuacjach posiłkowanie się kawą nie jest nazbyt dobre, szczególnie w dużych, częstych dawkach. To jest mikstura, która pomoże Ci pobudzić trawienie. Mikstura, która pobudzi Ciebie z rana. Ja na przykład to w połączeniu z zimnym prysznicem nie potrzebuję absolutnie niczego, nawet tej kawy, aby się pobudzić. A zatem na zdrowie, zapraszam Ciebie do oglądania kolejnego odcinka. Serdecznie Cię pozdrawiam. Życzę Tobie najwyższych poziomów energii. Trzymaj się, cześć.